Witam wszystkich bardzo serdecznie w Garażowym Graniu, z tej strony Chauncey. Ostatnio na kanale dostałem komentarz, pozdrawiam Predatora, w którym wątpliwości się pojawiły w sprawie sztandarów dotyczących fuzji, tak? Postanowiłem zbadać ten temat, troszeczkę poszperałem, jak to wygląda i sprowadza się to do tego, że musicie mieć, jak sobie wybierzecie sztandar z jakiejś wieży i sobie najedziecie tutaj, to na górze się pokazuje taka zakładeczka dostępne fuzje wież. I tam macie podane tak typy wieży, z którymi ta konkretna może nawiązać fuzję. Ta akurat dotycząca błyskawic może nawiązać fuzję z moździerzem wulkanicznym, z tą podstawową wieżyczką, co strzela strzałkami, i z wieżyczką lodową. Lodowa z kolei może z tą od błyskawic, z kruczą i z runiczną. Natomiast moździerz może z runiczną, z podstawową tą od strzałek, no i oczywiście z tą od błyskawic. Żeby była możliwość wybrania fuzyjnego sztandaru, trzeba zgromadzić 3 sztandary zwykłe, no albo legendarne, w sensie po prostu mieć wybrane 3 sztandary na każdym z typu z tych wież, czyli ja tutaj na wieżach błyskawicowych mam 4 sztandary. Przed chwilą wybrałem sztandar na wieży lodowej i od razu w związku z tym pojawiła mi się możliwość fuzji lodowej wieży z wieżą błyskawic. Tak? Unikalna fuzja zwiększa obrażenia krytyczne wież burzowych, które atakują spowolnionych wrogów. No to wydaje się dosyć oczywiste. Obrażenia dodatkowe, trafienie krytyczne plus 200% lub spowolnieni wrogowie otrzymują dodatkowe obrażenia od zaklęć, czyli od tych umiejętności bohaterów. Ja sobie wybiorę tutaj to. Dobra, to akurat nie jest istotne w tym momencie. Wyjaśnione zostało też to dokładnie tutaj, w tym znaku zapytania. Jak widzicie, żeby zdobyć unikalny sztandar, trzeba zebrać 12 zwykłych sztandarów tej samej wieży, aby uzyskać unikalny sztandar dla tego typu wieży. Przed chwilą było 9.
Ale wybrałem fuzję, dlatego teraz jest 12, bo dalej jest napisane, że każda fuzja lub unikat zwiększa wymaganą liczbę do 3 na sztandar. Czyli burzową mam najbliżej, czyli tutaj muszę zebrać jeszcze 7 sztandarów, żeby mieć możliwość zdobycia sztandaru unikalnego, tak? Fuzja zwiększa z kolei, każda fuzja lub unikat zwiększa wymaganą liczbę plus 1 na sztandar. Zbierz 4 sztuki sztandarów z dwóch wież, aby przeprowadzić fuzję. Czyli teraz tak, muszę zebrać kolejne 4 na przykład tutaj i jeszcze 3 tutaj, żeby móc te dwie w kolejną fuzję połączyć. Tak mi się wydaje to wygląda. Zagram sobie jeszcze chwilkę na tej planszy, żeby zobaczyć, żeby spróbować albo unikalny sztandar zebrać na wieży burzowej, albo jeszcze jedną fuzję i spróbować połączyć te dwie wieżyczki. Tak więc mam nadzieję, że widzimy się za chwilę. Witam ponownie. To już inna gra, niestety tą poprzednią, co pokazywałem, fuzję z sztandarów, to dostałem w dupę, nim <laughs> zdążyłem dojść do następnego. A w tej grze nastawiłem się na to, żeby uzyskać unikalny sztandar, więc tutaj mamy już 8 sztandarów, a potrzebujemy 9, żeby dostać unikalny, a w następnej bodajże rundzie dostaniemy wybór sztandaru, więc jest szansa, że tym razem nam się uda dotrwać. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tutaj jest fajna miejscówka, patrzcie, jak przy okazji. O, coś takiego nazywam bramą i można tutaj naprawdę im zrobić ścieżkę zdrowia, a tutaj jeszcze jest cypelek razy dwa z całkiem niezłymi podniesionymi terenami, więc tutaj na tej przestrzeni można im zrobić naprawdę niezły Saigon. I taki mam zamiar też, to też mam zamiar uczynić.
To jeszcze nie była 18 runda, tylko 17, więc w następnej z tego miejsca przeskoczę po prostu do tamtego momentu. Dobra, wróciliśmy, jak widzicie 18 fala już przeszła. Nie mamy do wyboru niestety piorunowej wieży, więc robimy sobie reroll. Jeszcze raz. O, jest. Tak więc zobaczymy, co będzie. I proszę bardzo, jest i unikalny sztandar. Przeskoki mogą teraz odbywać się w przód i w tył między identycznymi wrogami. Jeżeli żaden przeskok nie jest możliwy, całe potencjalne obrażenia od przeskoku są zadawane pojedynczemu celowi. Obrażenia plus 20. Jak najbardziej poproszę. 120 za 72. No, dobry interes. To sobie wezmę. Ile mamy tego złota? A, bierzemy. Dobra, co dalej? Dalej spróbuję zrobić jeszcze fuzję w takim razie, skoro tutaj, bo potrzebuję w takim razie trzech... A, nie mogę z tym fuzji zrobić. Potrzebuję 4 sztandarów, żeby zrobić fuzję z tym, tylko potrzebuję albo lodowej, albo mortara. Dobra, to w tym kierunku będę szedł i zobaczymy, co z tego będzie. No, wracamy za chwilę. No i jesteśmy. W następnej fali będzie wybór sztandaru, więc zobaczymy, czy uda nam się połączyć te dwie. Fuzję zrobić. Czy to tak działa, że tutaj mamy 10, a tu mamy 3 i że musimy... I że dodamy tutaj będzie 4, to czy tutaj będzie już ok, czy jeszcze tutaj musimy dodać od 9 do 13 musimy zwiększyć tu. Zobaczymy, czy to w ten sposób funkcjonuje, żeby móc znowu fuzję tu zrobić. A przy okazji wam pokażę, o, to nazywam bramą, zobaczcie, tutaj obwarowałem ten teren dosyć mocno, więc zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Tutaj jeszcze można o tą wysepkę ładnie zrobić. Konkretnie. A na razie jak to idzie tu.
Tak sobie. Już nie ma tragedii, ale... Nie, no nie ma tragedii. W sumie zatrzymali się na tej bramie. Ja potrzebuję lodowej. Na szczęście mamy dużo losowań, więc tak zrobimy. I tak to działa, słuchajcie. Czyli bardziej się opłaca najpierw zdobyć jakiś unikat, unikalny sztandar w jakiejś wieży. Tak jak ja zrobiłem tutaj, że zdobyłem najpierw 9 tutaj i potem koksać jakąś wieżę drugą, żeby połączyć, bo na to wychodzi, że trzeba zwiększyć tylko 4 poziomy tej wieży drugiej i można już wtedy zrobić, tak jak mówiłem. Z kolei jak się robi w drugą stronę, to było w poprzednim filmiku, tak? Czyli mieliśmy tam, czyli w sumie było i do burzowej brakowało nam jeszcze, nam się zwiększył pułap, musieliśmy uzyskać 12 sztandarów tej wieży, żeby mieć unikatowy. A tak mieliśmy 9 plus 4 to jest 13 poziomów tutaj potrzebowaliśmy. A w tym drugim zabiegu potrzebowaliśmy 4 plus 12, 16. Czyli raczej w tym kierunku polecam, żeby iść, żeby najpierw chapnąć jakiś unikat na wieży, na której nam zależy, a dopiero potem robić fuzję. O. Tak więc na daną chwilę to tyle. Jeżeli uda mi się jeszcze jakąś fuzję zrobić, widzę, że tutaj mógłbym na przykład zrobić fuzję tą z tym, to wam pokażę. Dobra, jak widzicie, lecimy w fazę z ostatnim bossem. Zobaczymy, jak nam pójdzie, ale jest to przy okazji faza ze sztandarem. Zobaczymy, czy jak weźmiemy sobie czwarty ten, to od razu będzie można zrobić fuzję wież z lodową wieżą. Bo to ciekawe, o ile przeżyjemy. Jak bossa zabijemy, to powinniśmy dać radę. Może dopomożemy troszkę.
Odrobinkę. <laughs> Tryb bez końca oczywiście. No i weźmiemy to. No i nie ma. Czyli musimy zrobić jeszcze kolejne wieże. Chyba że nie możemy zrobić tego, bo już ma fuzję. Nie no, teoretycznie wygląda, jakby można było. Spróbujemy zrobić. Doładujemy jeszcze tutaj. A nie, już wiadomo dlaczego. Zbierz 5 sztandarów z dwóch wież, aby przeprowadzić fuzję. Czyli potrzebuję jeszcze jednego sztandaru tego. I jest tutaj. I tak jest! Udało się. Proszę bardzo. Czyli 9, 19 i mamy dwie fuzje i jeszcze dodatkowo unikalny sztandar. Tak więc chyba opłaca się robić w ten sposób, że najpierw unikalny sztandar na konkretnej wieży, a potem dopiero rzeźbić fuzję pomiędzy wieżami. Tak więc tym razem to już na pewno wszystko. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że trochę się wyjaśniło. Cześć. <clears throat> Halo? Co jest?